Cześć, witajcie z farmy. Słuchajcie, e, dostajemy od Was dużo pytań, e, jaki będzie dzisiaj wynik e, meczu Polska-Francja. E, no i specjalnie dla Was e, Maniek będzie typował e, zwycięzcę dzisiejszego spotkania. E, mamy tu przygotowaną tym razem marcheweczkę. Maniek w ogóle to jest smakosz marchewki, także on z chęcią by zjadł wszystkie. No zaprawdę zje te wszystkie trzy talerzyki, no ale dajmy, dajmy mu wybrać. Dajmy mu wybrać. Dobra, do mojego asystenta muszę tam krzyknąć. Antoś, to wypuść Mańka. Antek wypuścił Mańka. Idzie. Dla tych, co zarzucają dla Mańka, że, że nie jest kibicem Polski, to Maniek dzisiaj specjalnej, specjalnej scenerii. Chodź, Maniuś, chodź! Chodź, Maniek, chodź, no chodź, chodź, Maniuś, chodź. Chodź, Maniuś, chodź, chodź. Chodź, Maniek, chodź, Maniek, chodź. No i idzie Maniek. Idzie Maniek. Dobra, ma Antek, zostaw go. Maniek, Maniek sam musi podjąć, podjąć. E, Maniek wybierze drużynę teraz. Kto wygra wynik dzisiejszego meczu? No, niestety Maniek wybrał drużynę Francji. Kurczę, no. Ojej, jej, jej, jej. No nic, pozdrawiamy was serdecznie, no. Kibicujmy Polsce. Hej.